Siemaneczko, zagramy sobie dzisiaj w grę Vanish. Z tego co widziałem, to jest to całkiem ciekawa, klimatyczna gierka. No ale przekonamy się, jak to jest naprawdę. No i tak jak się spodziewałem, zaczynamy w jakichś kanałach, tunelach. Pójdziemy sobie może w tą stronę. Jeszcze szybko powiem, czemu mnie nie było tyle czasu, mianowicie pierw byłem chory. Nie będę mówił, co się ze mną działo, bo to trochę, trochę nie pasuje. Po drugie, musiałem załatwiać papiery na studia, a po trzecie robiłem dla was serię z dodatku DLC do The Walking Deada. I choć miałem oryginała, to YouTube mi skasował wszystkie te filmiki. Także no trochę pracy poszło na marne. Dobra, czytamy. Dobra, on... Co on pisze? On pisze, cholera, na drabinie, ale zapomniałem kluczy do bramy. Nie za bardzo rozumiem. Nie wiem, czy to kiepskie tłumaczenie jest jakieś, czy co. Ja pierdolę. Kurwa mać. Nie wiem, co to było. Ale ładnie się zesrałem, naprawdę. Dobra, to już pierdolę prawą stronę, idę na lewo. Trochę kiepsko, że co jeden zły wybór i umieramy i od początku trzeba to zrobić. Nie wiem, czy tak jest naprawdę. Przynajmniej tak mi się wydaje na razie. Kurde, tyle możliwości. Tu widzę kartkę, może pójdę tu. No coś śmierdzi, no coś może i śmierdzi. Dobra. Nie mogę nic ruszyć, ale muszę przyznać, że grafika jest całkiem spoko tutaj zrobiona. Fajnie to całkiem wygląda, rury, wszystko. I kolorystyka jest dopasowana, nie ma tragedii naprawdę. Co tam się świeci? No nic tu się nie świeci, ale zobaczymy. Don't look back, kurwa nie. Ale co mi da nie patrzenie się w tył, jak trafię na ślepą uliczkę.
Na razie to w sumie nie wiem, co ja mam tu zrobić. A ten labirynt to ja go już nie ogarniam totalnie. O, do czegoś doszedłem. F. No, co to mi da w sumie? To odstraszy tego potwora. O, kucać się nawet da. No nie wiem, zobaczymy. Nie wiem, czy ja mam tam jednak czy te wskazówki dobrze mi mówią? No, załóżmy, że się ich posłucham, zobaczymy, co będzie. Idę w tą stronę, teraz sobie pójdziemy może tutaj. <clears throat> To rurka, to tam nic. Co tu pisze? Pokój z pompą wodną, no to chyba byliśmy w nim. Co to za dźwięk? O kurwa. Goni mnie? Uff, nie wiem. Tylko żeby to nie był ślepy zaułek, kuźwa. Dobra, jest rozwidlenie. Pójdę se może tu. O, karteczka, czyli tu nie byliśmy. No, ta karteczka była... No, co to kurwa jest? Ale tam na prawo był ślepy zaułek, także... Chyba nie mam innego wyjścia. Nic za mną nie idzie, chyba jest git. Tylko czy to dobry pomysł był wczołgiwać się w taką dziurę, to ja nie wiem. Kurde, długi ten tunel jest coś. No i kręty, kurde. O co kaman z tym tunelem? Ten potworek sobie to wykopał? O Boże. Ja już tam myślałem, że coś jest, a to tylko prąd, dobra. Tu powoli może wyjdę, się rozejrzę pierw. Kurwa. A tam jest ślepy zaułek, to co ja mam zrobić? Wiecie co, spróbuję z tymi... No, rzucił on to, czy nie? Mogę rzucić tym? Nie.
O nie, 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 nie. Co, on poszedł gdzieś? Kurde, ja naprawdę nie wiem, co ja mam tu robić. Czy mam iść w tamtą stronę? Czy się cofnąć? No chyba po coś ten tunel tutaj był. Nie wiem, czy on tam stoi dalej, nic nie widzę. Powoli. O kurwa, to chyba nie jest dobry znak. Spierdalam stąd. Nie, jebać, jebać, ten pomysł był zły. Kurwa, znowu ten prąd mnie przeraził. Kurwa, myślałem, że to jego ręka sięgająca tam. Ja pierdolę. Teraz znowu tyle wracania. No nie gadaj, że za mną idzie. Nie, to chyba nie. A po co są te pałeczki? Bo szczerze mówiąc nie było jeszcze aż tak ciemno, żebym nic nie widział kompletnie. Nawet idąc tym tunelem jakoś jest dosyć jasno. Tam jest ślepy zaułek, czyli trzeba walić tu. Dobra, idziemy tu. Co? Stąd przyszedłem? No kurwa mać. No nie wierzę, że tyle biegania i wróciłem do punktu wyjścia. Uff, ja pierdolę. Uff, ja pierdolę, widziałem tego skurwysyna. On się chyba teleportuje, albo jest ich kilku, nie wiem. Naprawdę nie wiem, gdzie mam się. Jest tu jakaś... Nie, no mapki nie ma. Co? A to jest inny tunel. Nie wiem, gdzie mam iść. Nie, dobra, spróbujemy do tego tunelu. Tak, to jest zupełnie inny tunel, tak mi się wydaje, bo tamten po wyjściu można było pójść w lewo i w prawo, tutaj było to inaczej zrobione. A przynajmniej tak mi się wydaje. Najwyżej wyjdę na głupka. Wezmę sobie tą pałeczkę. Trochę lepiej się z nią czuję.
Co? On mnie goni, kurwa, w tunelu? Czy może po prostu jest blisko, nie wiem. U, jakbym go tam zobaczył, to bym się naprawdę zesrał. Chyba przechodziłem po prostu blisko niego, także już jest git. O, tam karteczka nowa jest. On tam siedzi. Tam jest ślepy zaułek. Kurwa mać. To jest on? O, ja pierdolę. Dobra, wiecie co? Ostatnia próba, bo ja nie ogarniam tej gry, a ten labirynt wydaje się naprawdę fuj skomplikowany. I raczej ciężkie byłoby tak na ślepo przejście tej gry. Dobra, walimy w tą stronę. No, interesuje mnie tamten pokój z tą pompą wodną, no on mi mówi, żebym tam poszedł, ale tam nic oprócz tych pałeczek nie było. A przynajmniej tak mi się wydaje. Bo tak to nic innego po drodze nie spotkałem. Nic, co byłoby ciekawe jakoś specjalnie. No biegniemy, kurde, żadnych karteczek nie ma. Na wprost sobie pójdziemy. I chyba ten labirynt to jest generowany tak losowo, mi się wydaje, przy każdym łączeniu, bo ten tunel jakoś wydaje mi się inny, ale pewny nie jestem. Nie, nie. Odwrócę się, on tam będzie na 100%. 3, 4. O, nie ma go. Uff. O kurwa. Nie wiem, gdzie on jest, nie wiem. Ale mogę biec tylko w tą stronę. Kurwa, no przecież nie było tej karteczki tu. Czy ten labirynt, kuźwa, jeszcze się jakoś zmienia? Ja nie wiem, naprawdę. Naprawdę się rozglądałem za karteczkami, nic nie było. Uff, dziwne dźwięki tu są, naprawdę.
Nie, ja tych dziur nie lubię. O! Jest jakaś mapka, która nic mi kompletnie nie mówi nic. Ja jestem niby tu, ale nie, może ja tam mam iść. No ale nawet jak ja mam tam iść, to niby jak... No jebany skurwysyn. Ominę go, Ach, chuj. No dobra. Na ten czas to tyle. Szczerze mówiąc, klimacik jest naprawdę bardzo fajny. Fajne są dobrane cienie, kolorki, wszystko jest naprawdę ok. Wydaje mi się, że mapka jest generowana losowo, co też jest ok. No, tylko bardzo ciężko jest to przejść bez mapki, a przynajmniej dla mnie jest to takie ciężkie. Ale całkiem ciekawa gra. Polecam. No i to by było na tyle. Narka.